Hej, witajcie, jestem Freya, to jest kolejne nagranie z serii Zagrajmy w Kingdoms of Amalur. Dzisiaj pójdziemy głównym wątkiem fabularnym z bardzo prostej przyczyny, a mianowicie ktoś nas zobaczył. Mianowicie jest tak, ponieważ ukończyłem wszystkie dostępne mi misje związane z frakcjami, a zatem chyba z domem Ballad, tak to się nazywa, oraz z misjami zleconymi mi przez królestwa, przez te wszystkie fortece, których wypełnianie mieliście możliwość obejrzeć w moich poprzednich nagraniach. Okej, aktualnie jesteśmy w podróży. Wątpię, żebyśmy znaleźli tu jakichkolwiek godnych uwagi przeciwników, ale w sumie podoba mi się to, że ta kraina nie ładuje się na raz, tylko jest sensownie dogrywana w trakcie przechodzenia tego wszystkiego.
Nyralim did not mention you as there is some pressing matter afoot.
Tu macie możliwość zobaczenia, jak wygląda mój wojownik Łotr bez hełmu.
You should speak with the Maestro yourself and learn what has been foreseen.
Ładny jest, nie? Okej, od Lamary nic nie chcemy. Jak tutaj dalej dojść? Doskonale. Myc Niralim. Ale to chyba właśnie ona, nie? Nie, to jest Lamara. Okej. A musicie dać mi jeszcze moment na dobiegnięcie do celu. <laughs> Lol. No tak, oni chyba żyją ze zbierania tych wszystkich ziół. Oni są strasznie, strasznie elficcy. O, tutaj zwiększymy sobie poziom doświadczenia. Ja już jestem w połowie 18 poziomu.
The Maid of Wind.
A zatem mogę już co nieco... Kolejny? Nie. A zatem mam już pewne pojęcie o możliwościach postaci w tej grze.
Come closer, little curiosity.
Nie wiem, czy o tym wspominałem wcześniej, ale możliwe jest zresetowanie wszystkich nabytych umiejętności, zarówno jeżeli chodzi o takie rzeczy jak stealth, sagecraft i alchemia czy kowalstwo, ale także umiejętności aktywne, pasywne i inne. Czyli Niralim to jest takie źródło mocy.
The curious one seeks a way to the Fae, but it has found its way to the boughs.
A, to jednak on.
The time of the Fae is passing.
Okej.
I must show. I know he's where you tread, you mark all you touch.
You can change this fate, but to what? She then I shall see who you, the troll matriarch
Pam, param, pam. Okej. A, <laughs> okej, myślałem, że mam walczyć z tą kulką. W każdym razie... Chwila, czy on może coś dla nas zrobić jeszcze?
Nash and her.
Nie. Okej. W każdym razie możemy się w dowolnym momencie gry sprawdzić jako połączenie maga i łotra oraz po prostu wszystkie inne możliwe kombinacje. Przenieśmy się szybko w inny rejon, tam gdzie mamy kogoś pokonać, a także zapiszmy nasz stan gry. Okej, to w tamtą stronę. Dajcie mi moment, ja dobiegnę i jak będę coś więcej wiedział, to odpalę znowu nagrywanie. Okej, witajcie z powrotem. Dostaliśmy do zabicia coś takiego. A jednak to jakieś zwykłe gówienko. Swoją drogą fajnie patrzeć, jak nasza postać w miarę rozwoju coraz łatwiej rozkłada te wszystkie bestie. Okej. A zatem znowu w podróży. Wchodzimy do miejsca, które ten bydlak wywalił. No i jedziemy przed siebie. Oczywiście na początek zmienię się na sztylety, ponieważ wolę wszystko wykańczać po cichu. No niestety akurat tu mi się nie powiodło. Ale być może to jest...
I thought I'd find you here.
A no tak.
He said we should walk this.
To jest właśnie osoba, którą mieliśmy odnaleźć.
And if she's so practical, let's not keep Nosh waiting.
A teraz musimy sobie pobiegać po tych tunelach, aby dotrzeć w końcu do upragnionego celu. Okej, krabami się raczej nie przejmujemy.
Trolls aren't normally this well organized. Even the biggest clans never built dens this deep.
Widzieliście zresztą czemu. A, no tak. Spoko, następny troll, nie ma problemu. Chyba chodzi wyłącznie... A, pomarańczowy! Zwracam honor, to już w ogóle co innego. Uuu, jak przywalił. Ale smaż się w piekle.
No more delays.
Okej, to jednak nie był najmądrzejszy pomysł. No nie. Żeby do niego podchodzić z wyłącznie młotem, ale nasz oręż chyba już daje mu się we znaki. Ja lubię wykańczać takie coś magią. Właśnie widzieliście próbę. Okej. Jak? Ile doświadczenia za to. Okej, bardzo fajnie.
Będzie trzeba sobie zrobić zaraz miejsce w ekwipunku. Szkoda, że zapomniałem wstąpić do jakiegoś miasta i sprzedać wszystko, czego nie potrzebuję, albo przerobić na surowce.
What are the Tuatha doing here?
Okej, ciekawe, co ci żołnierze tu robią. Bo to chyba nie powinien być obszar ich działań. O, tutaj przypadkowa śmierć na śmierć niewinnego kraba. Ua. Ja naprawdę bardzo, bardzo te młoty lubię. Bo okej, są wolne i może nie jest najprościej nimi grać, ale za to jak już się uda wyprowadzić jakiś serio efektywny cios, to klękajcie narody. Przed nami? No nie. Czemu tak się zawsze dzieje, że... Ua. Chyba się trzeba będzie wspomóc miksturką. Nie ma miksturek. A co za tym idzie, możemy liczyć jedynie na coś takiego. Okej. Okej, na razie skupimy się na wyeliminowaniu tej grupki, co nie jest zresztą specjalnie, specjalnie trudne. Ua, ale się A, no tak. Widzicie, miałem problem z odróżnieniem przeciwnika od sprzymierzeńca.
That'll do.
Jednak to nie stanowi żadnego problemu. Już przestałem powoli zbierać luty z przeciwników, ponieważ tylko z tych takich największych i głównie z bossów, ponieważ nie ma to najzwyczajniej w świecie sensu.
If these trolls ever went on a rampage, they could destroy half of Dalentarth.
Okej. Zapiszę sobie grę, żeby potem nie było niespodzianki. O, i wreszcie udało mi się trafić w miejsce, gdzie mnie od razu nie wykryli. Teraz uwaga. Proszę, niech się nie odwraca jeszcze, jeszcze nie. Ale jaki poziom umiejętności. A, <laughs> no oczywiście zobaczył mnie ten z naprzeciwka. No cóż, zdarza się. Też mi się trochę te klawisze mylą jeszcze. Okej, został nam ostatni przeciwnik. Ciekawe, czy można... Tylko że on nas widzi, więc to już nic z tego.
No more delays.
Uła.
<laughs> Nawet nie musiałem robić uniku, bo trolle są powolne i dość łatwo sobie poradzić z ich atakami, nawet kiedy.
No more delays.
No tak, nie zawsze łatwo poradzić sobie z ich atakami. No i proszę bardzo.
A little more.
Też oczekiwałem trochę więcej od tego przeciwnika. Ale ja już czekam tylko na tego głównego, tego Grasza, czy coś bardzo jakoś podobnie. Jest tu coś? Chyba nie. Oczywiście, że coś tu jest. W ogóle jakaś liga zabójców. O, jakie to silne! Ale poradzimy sobie jeszcze bez Reckoning Mode, ponieważ mam zamiar zostawić go sobie na następną, na ostateczną część rozgrywki. Ale tu widzę, że mnie tłuką porządnie. Chyba zresztą posiłkują się jakimiś umiejętnościami. No, jest tak jak ostatnio, czyli. Ua! No jeszcze udało mi się na czas odparować. W ogóle cud miód. Okej. Dlaczego nie używam Reckoning Mode? Właśnie dlatego coś tam na nas czekało. A no tak, tylko że to jest zwykły rock troll. Nie ma w sumie.
No more delays.
Nie mam czego się spodziewać. Jednak jest. Okej. No i proszę od tyłu. Tutaj nie można za
No more delays.
bardzo uwierzyć w jego. <laughs> No proszę. Skończyło się tak, jakby się nikt nie spodziewał, mianowicie przegrałem. Ale za to teraz szybko sobie to odrobimy małym, małym skrótem. Okej, komputery się czasami zawieszają, ale trzeba to tolerować. Tak już się czasami po prostu zdarza. Niemniej jednak wolałbym uważać dwa razy bardziej na tego trolla, aby nie popełnić tego samego błędu co ostatnim razem.
I okej. I to było na tyle, jeżeli chodzi o tego przeciwnika. Zapisz szybko stan gry. Jak widzicie, tryb Reckoning jest jeszcze nietknięty. Mówię jeszcze, bo coraz bardziej zbliżamy się do pulsującego zielonego kółeczka. Tak jest, jest to nasz cel podróży. Tam właśnie zmierzamy.
Looks like the two have been working here for a long time. If they've come this far alone, we're all in grave danger.
A być może nawet uda nam się jeszcze... Uda nam się jeszcze coś zabić. Proszę bardzo. Jakże piękny atak za 6000. Ale nie budź trolla, Boże. No tak. Oczywiście troll musiał zostać przywrócony do życia. Jak żeby inaczej. To właśnie zalety grania zesterowanym przez komputer pomocnikiem. Na szczęście jesteśmy mądrzejsi niż komputer, a zatem mamy trochę większe szanse niż on w starciu z naszymi potężnymi przeciwnikami. Sposiłkujemy się teraz. Chciałem powiedzieć, że umiejętnością, ale na to się nie zanosi. Zamiast tego być może szybka... Tak, szybki atak. Co tu mamy? Mamy sagecraftowanie. Ciekawe, co tu możemy... O kurczę. No tak, ja w Sagecraft nie pakowałem umiejętności, więc może nie będę się tego tykał. Zamiast tego spróbujemy sobie otworzyć kufry, jeżeli coś w nich będzie ciekawego. Ok, spróbujmy go otworzyć. Lockpicking jest jak zwykle niezawodny. A zatem ruszajmy już na spotkanie naszego największego przeciwnika. Tum, tum, tum. Już się nauczyłem co chwilę zapisywać tą grę, żeby się potem nie nadziać. A, widzicie, jak tam czeka na nas? Kurczę, cwaniak. A zanim do niego pójdziemy, zahaczymy jeszcze o Dolinę Trzech Kufrów. Ale to fajne rzeczy są tutaj. A już nie mam na nic miejsca. Bardzo spoko. Następny. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. Czy jest sens brać tą tarczę? Nie, nie potrzebujemy jej. A zatem udajemy się już prosto do naszego kochanego przeciwnika. Tak wejdziemy w tryb Reckoning Mode, to mogę wam obiecać.
On jeszcze nie wie, że zamierzamy się z nim zabawić w taki sposób, bo skąd też miałby to wiedzieć, ale jego pasek życia zdaje się już wiedzieć, zdaje się przeczuwać, co go czeka. A zatem czas na finisher. Dodatkowe punkty się zawsze przydadzą. 100% udało się nabić. I ile punktów nam weszło?
Clumsy fools.
Proszę bardzo, 8100. No, już jesteśmy prawie w połowie następnego poziomu. Rozdajmy zatem nasze punkciki. Pójdziemy tym razem, czy w perswazję? Jestem ciekawy, co to znaczy właśnie tworzenie ekwipunku Mastercrafted. Czy to jest jakieś ulepszanie jeszcze większe, czy jak? Zamiast tego... A ja tu mam właśnie trzy rozwinięcia, ale to już pewnie wiecie. Może stealth. Oj tam, oj tam. Dobra, czy nam coś daje? Lockpickingu nie potrzebuję. Ok. Wezmę perswazję. Tutaj tradycyjnie otworzę okienko finezji. Tum, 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 tum. O kurczę. To jest fajna sprawa. To mi się podoba. Tego nie. To nie. Może jednak might. Ciekawe, jakby się to miało. Nie wiem, w sumie odblokowałbym te następne ataki, ale to potrzebuję 35. O, to jeszcze tylko jeden. W takim razie rozwijmy się tu. I dwa tu. Zostaniemy przy... Tak, zostajemy przy naszym wojowniku. Tutaj chyba nie ma żadnych nowości w naszych zasobach. Nie, nie ma. No i co? Co nam możesz zaoferować? Złoto. Co to jest? Tak, to bym bardzo chciał. To mi się jak najbardziej przyda. A zatem pozbywamy się czegoś z To chyba to. Albo to. Chyba to. No tak. Dokładnie to. W takim razie... Czy uda nam się usunąć jedyne rękawice? Tak, uda nam się jak najbardziej. A zatem dziękuję bardzo. Przywdziejemy teraz naszą nową zbroję. No od razu lepiej. Spójrzcie zresztą, jak on się tutaj cały świeci. Przypomina... Kurde, no to jest rycerz. Niesamowite, niesamowite.
Nice. Still, this is bad.
Porozmawiajmy.
I didn't go. Talk to the tree. You can tell the old. I'll find you again when the time is right.
Tak, musimy poinformować Niralim. Co zresztą zaraz uczynimy. Do zobaczenia, kiedy już będziemy na miejscu. Okej, pewnie chcielibyście wiedzieć, gdzie właśnie stoję, ale dowiecie się tego w następnym odcinku. Tymczasem zaraz minie 20 minuta filmiku, a zatem żegnam was, do usłyszenia.